Miło mi Państwa powitać we wtorek, 8 sierpnia i zaprosić do oglądania dzisiejszego wydania Teledziennika. Na wstępie jednak najserdeczniejsze życzenia imieninowe składamy dzisiaj Emilianom, Sylwiuszom i Cyprianom. A teraz zapraszam Państwa do oglądania dzisiejszych informacji. Rozpoczynamy niestety od informacji smutnej i tragicznej. We czwartek informowaliśmy o bójce, do której doszło obok targowiska przy ulicy Wernera. Wczoraj w radomskim szpitalu zmarł jeden z pobitych wówczas Ormian. Przypomnijmy, we czwartek około godziny 10 na placu pomiędzy targowiskiem a dworcem autobusów komunikacji podmiejskiej przy ulicy Wernera doszło do bójki pomiędzy 15 Polakami a grupą handlujących tutaj Ormian. Według relacji świadków zdarzenia Ormianie odmówili oddania pieniędzy, które chciano im odebrać. Zdenerwowani takim postawieniem sprawy Polacy użyli trzonków od łopat oraz prawdopodobnie broni gazowej. Osoby stale tutaj handlujące twierdzą jednak, iż zatarg pomiędzy Ormianami a grupą okolicznej młodzieży trwał od dawna. Czwartkowe wydarzenia były tylko jego tragicznym zakończeniem. Świadkowie mówią również, że policja interweniowała dopiero po przybyciu grupy wyposażonej w kamizelki kuloodporne i długą broń. Wtedy było już właściwie po wszystkim. Zatrzymano dwóch podejrzanych o udział w bójce. Prokurator Marek Stępniewski z prowadzącej sprawę prokuratury rejonowej powiedział, iż wczoraj zwolniono ich do domu. Zeznania świadków oraz zebrany materiał dowodowy okazały się niewystarczające do postawienia im zarzutu udziału w pobiciu grupy Ormian. Jeden z przewiezionych do szpitala obywateli Armenii, który doznał bardzo poważnych urazów czaszki i mózgu, mimo operacji natychmiast przeprowadzonej na oddziale neurochirurgii, zmarł wczoraj, nie odzyskawszy przytomności. Jutro na zlecenie prokuratury rejonowej zostanie przeprowadzona sekcja zwłok. Mimo zwolnienia dwóch zatrzymanych osób, śledztwo tym razem w sprawie o pobicie ze skutkiem śmiertelnym jest nadal prowadzone, powiedział nam prokurator Stępniewski. Wczoraj informowaliśmy, iż kierownikiem Rejonowego Urzędu Pracy została Krystyna Andraszek. Dzisiaj wracamy do tematu, ale tym razem nieco szerzej.
Krystyna Andraszek jest z wykształcenia prawnikiem. Swoją pracę zawodową rozpoczęła w latach 70. w ZBK jako referent prawny. Od 1992 roku prowadziła własną firmę zajmującą się usługami finansowo-prawnymi. Z nowo powołaną kierownik dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy Włodzimierz Suliga podpisał umowę o pracę na 3 miesiące. Po tym okresie zapadnie decyzja, czy Krystyna Andraszek obejmie na stałe stanowisko kierownika Rejonowego Urzędu Pracy.
Mam do zrealizowania niesłychanie istotne problemy ludzkie, czyli poszukanie pracy, zabezpieczenie bytu przynajmniej na takim poziomie, na jakim gwarantuje ustawa. Chcę realizować to, co przewidują przepisy.
Krystyna Andraszek na pytanie, czy związana jest z partią polityczną, uchyliła się od odpowiedzi.
Trwają przygotowania do wielkich międzynarodowych pokazów lotniczych w Dęblinie. Dowództwo Wojsk Lotniczych i Obrony Powietrznej oraz Wyższa Szkoła Oficerska Sił Powietrznych zapowiadają dwudniowy air show obfitujący w liczne atrakcje.
W pokazach wezmą udział piloci z 7 krajów. Polskę będą m.in. reprezentować piloci Radomskiego Pułku, w tym sławny zespół akrobacyjny Iskry. W wykonaniu polskich i zagranicznych zespołów będzie można zobaczyć pokazy pilotażu grupowego i indywidualnego, pokazy śmigłowców i skoki spadochronowe. Polacy zademonstrują manewrową walkę powietrzną MiGów 23 i 29, pilotaż PZL-130, Orlików i Irydy. W powietrzu będzie też można podziwiać sprawność pilotów i maszyn francuskich Mirage 2000, szwedzkich Viggenów, brytyjskich Harrierów i amerykańskich F-16. Nad Dęblinem zaprezentują się Francuzi na Alfa Jetach, Słowacy na Albatrosach, Szwedzi na Saabach 105, Amerykanie będą pilotować F-16, Brytyjczycy Harriery, Rosjanie MiGi-29. W powietrzu zobaczymy też śmigłowce, m.in. nasze Sokoły i amerykańskie Bell 412. Pokazom będzie towarzyszyć wystawa sprzętu lotniczego. Znajdą się na niej samoloty Mirage, Su-27, czeskie Albatrosy, szwedzkie Saaby i Viggeny, amerykańskie Herkulesy i Falcony. Air Show uatrakcyjnią skoki spadochronowe, pokazy musztry paradnej i koncerty zespołów estradowych. Dęblińska impreza odbędzie się 26 i 27 sierpnia. Bilety w cenie 10 zł dla dorosłych i 5 zł dla młodzieży można już kupować w jednostce wojskowej na Sadkowie, w klubie garnizonowym i klubie żołnierskim. Telefon 58 543 lub 58 452.
Jutro krajowi producenci wyrobów tytoniowych spotkają się w radomskich zakładach przemysłu tytoniowego. W spotkaniu ma wziąć udział także były minister współpracy gospodarczej z zagranicą Lesław Podkański. Tematem rozmów będzie reklama wyrobów tytoniowych. Rodzice rocznego Marcinka M., którego w stanie zagrożenia życia przywieziono w grudniu do radomskiego szpitala, oskarżają placówkę o zarażenie dziecka żółtaczką szczepienną.
Marcinka przywieziono do szpitala w stanie bardzo ciężkim, z objawami skrajnego odwodnienia. Stan ten utrzymywał się przez wiele dni. Dziecko przebywało w szpitalu od miesiąca grudnia do lutego. Prawdopodobnie w tym czasie Marcin został zakażony żółtaczką wszczepienną. Po trzymiesięcznym pobycie w Kozienickim Domu Dziecka chłopiec z objawami żółtaczki wszczepiennej został przewieziony do tamtejszego szpitala. Rodzice Marcina, którzy pozbawieni są praw rodzicielskich, gdyż w grudniu narazili chłopca na utratę zdrowia, postanowili zaskarżyć radomski szpital. Należy również dodać, że radomskie jest jednym z ponad 30 województw, w którym nie ma obowiązku szczepień przeciwko żółtaczce wszczepiennej. Koszt szczepionki w Radomiu wynosi 400 tysięcy starych złotych.
W ubiegłym tygodniu na plebanii kościoła farnego odkopano pod podłogą drewniane belki. Podejrzewano, że mogą być to pozostałości średniowiecznego zamku radomskiego. Dziś zorganizowano na plebanii spotkanie, podczas którego na temat sensacyjnego odkrycia wypowiedzieli się specjaliści.
W ubiegłym tygodniu podczas remontu plebanii przy kościele Świętego Jana ekipa budowlana odkopała na głębokości około 1,5 metra pod podłogą drewniane belki z bliżej nieustalonego okresu. W wykopie znaleziono fragment ceramiki późnośredniowiecznej oraz część renesansowego portalu. Środki masowego przekazu obiegła informacja o rewelacyjnym odkryciu pozostałości średniowiecznego zamku radomskiego.
Po prostu doszło się tym wykopem, w tym pomieszczeniu do poziomu piwnic pomieszczenia obok. Więc to nie jest żadna rewelacja, przeszło się po prostu 1,5 metra warstwy zasypowej i doszło się do poziomu piwnicy, która znajduje się za ścianą po drugiej stronie. Więc to nie jest żadna rewelacja, po prostu odkryto tylko przez przypadek po prostu gruz. No, a ten portal, który tu został renesansowy wyjęty, to trzeba przejść dwie piwnice dalej i tam leżą takie same portale.
Ale ta belka tam.
Ta belka, no takie same belki leżą dwie piwnice dalej. One są tam leżą od wielu, wielu lat i zapomniane, niechciane, więc to nie jest żadna rewelacja.
Nie jest wykluczone, że znaleziony w odkopanej piwnicy fragment ceramiki i XVI-wieczny portal oraz podobne znaleziska zalegające oficjalnie od wielu lat sąsiednie piwnice są pozostałościami badań archeologicznych, które prowadzono na terenie zespołu zamkowego w 1961 roku. Niestety nie zachowały się opracowania dotyczące wyników tych badań. By określić wiek odkopanych belek, należałoby przeprowadzić bardzo kosztowne specjalistyczne badania. Pozostałości zamku średniowiecznego, wielokrotnie w wiekach późniejszych przebudowywanego, znajdują się prawdopodobnie głębiej i by do nich dotrzeć, konieczne jest przeprowadzenie zakrojonych na szeroką skalę badań archeologicznych, na co po pierwsze nie ma funduszy, po wtóre trzeba by najpierw rozebrać XIX-wieczną plebanię.
Radom jest jednym z miast objętych programem pomiarów zanieczyszczeń środowiska. Dzisiaj Państwowa Inspekcja Ochrony Środowiska przeprowadziła pomiary emisji zanieczyszczeń spowodowanych ruchem komunikacyjnym.
Pomiary zanieczyszczenia powietrza przeprowadzono w trzech miejscach: na ulicy Żwirki i Wigury, Chrobrego oraz Beliny Prażmowskiego. Badano stężenie tlenków azotu oraz pyłu zawieszonego. Jest to pierwsza seria tego typu badań, która rozpoczęła się 3 lipca. Pomiary będą wykonywane w 42 punktach na terenie miasta, a opracowane wyniki pozwolą ustalić stopień zanieczyszczenia atmosfery. W przyszłości w miejscach, w których normy zanieczyszczeń są przekroczone, będzie prowadzony stały monitoring. Oprócz tego prowadzone są pomiary poziomu hałasu, a także zanieczyszczenia gleby metalami ciężkimi przy trasach wylotowych z Radomia. Pozwoli to opracować dokument określający stan środowiska na terenie miasta Radomia. Badania zanieczyszczeń komunikacyjnych potrwają do końca września, a ich wyniki będą znane pod koniec października tego roku.
2 września w Domu Kultury Amfiteatr odbędzie się wielki koncert z okazji 15-lecia działalności NSZZ Solidarność. Wystąpią Alicja Majewska i Włodzimierz Korcz, Renata Zarębska i Kabaret pod Spodem, Marcin Daniec, Piotr Gąsowski i Robert Rozmus, Cezary Pazura i Paweł Dłużewski. Gościnnie wystąpi Ryszard Rynkowski. Bilety można nabyć poprzez zakłady pracy oraz indywidualnie w siedzibie Solidarności przy ulicy Traugutta 30. Początek koncertu o godzinie 18. I jeszcze kilka informacji sportowych. O sporym pechu może mówić najlepszy rozgrywający ostatnich lat siatkarz Czarnych Radom Andrzej Skorupa. W przededniu swojego wyjazdu na zgrupowanie do Jeleniej Góry uczestniczył on w meczu amatorskiej ligi piłkarskiej na stadionie Czarnych. Podczas jednego ze starć na boisku Andrzej Skorupa upadł tak niefortunnie, że doznał złamania obydwu kości przedramienia. Jak poinformował nas dyżurny lekarz szpitala ortopedii, uraz ten stawia pod znakiem zapytania jego występy w zbliżającym się sezonie Ekstraklasy, a być może nawet dalsze kontynuowanie siatkarskiej kariery. Kilka dni temu informowaliśmy o kłopotach finansowych żeńskiej drużyny tenisa stołowego Broni Radom. W ostatnich dniach z inicjatywy znanego sympatyka tenisa stołowego, założyciela sekcji lidera Zbigniewa Smołucha, odbyło się spotkanie z przedstawicielami Polskiej Izby Gospodarczej Garbarzy PIK Garb, która zainteresowana jest sponsorowaniem zespołu. Team od nowego sezonu nazywać się będzie Garbarz, a jego nowym trenerem został Jan Molenda, były tenisista Broni. Dotychczasowy Andrzej Wiatrak zrezygnował z dalszego prowadzenia. W chwili obecnej trwają rozmowy na temat pozyskania zawodniczek gwarantujących walkę o najwyższe lokaty. Oprócz czołowej zawodniczki w kraju Jeleny Kowtun, która wyraziła już chęć gry, trwają poszukiwania innych tenisistek.
Bardzo dobrze spisali się kierowcy Automobil Klubu Radomskiego podczas ósmej rundy eliminacji Mistrzostw Polski oraz czwartej i piątej rundy Pucharu Polski Komisji Sportów Kartingowych, jakie odbyły się w Bydgoszczy. Radomianie z dorobkiem 91 punktów zwyciężyli w klasyfikacji drużynowej, wyprzedzając Automobil Klub Polski 90 punktów i Automobil Klub Wielkopolski 45 punktów. Indywidualnie wśród seniorów w klasie 100 cm3 Grzegorz Wójcik był drugi, Bartłomiej Sitek zajął 16. miejsce, a Piotr Stani 17. Natomiast w czwartej i piątej rundzie Pucharu Polski najlepiej pojechał Piotr Stani, zajmując w klasie popularnej odpowiednio siódmą i trzecią lokatę. W dzisiejszym teledzienniku to już wszystko. Żegnam się z Państwem, zapraszam na jutro na godzinę 17:15. Do zobaczenia.